Siemaneczko widzowie, dzisiaj ciekawsza sprawa, bo spadki na RMR-ach i chwilkę, i takim chwilowym słówkiem o skrzynkach. Zaczniemy od RMR-ów, nie wiem, czy wiecie, co się stało, ale jak nie wiecie, to generalnie zmieniono wygląd RMR-ów i ciul wie, czy to bug, czy nie, czy po prostu powrót do starego wyglądu. No, ale wyglądają ponownie gorzej i ceny też się posypały w dół, więc zaraz sobie o tym pogadamy, co się stało i troszkę kasy poleciało, no nie oszukujmy się. Ale na szybkim wstępie strona do wymiany swoich skinów. Jeżeli chcesz wymienić swoje skiny, to w opisie masz skórka małpę, strona, gdzie możesz wymienić. Najlepsza aktualnie jaka jest według mnie. Z kodem ELzard dostajesz darmowe $5 przy wymianie, więc bardzo spoko opcja. Plus tego przy wpłacie również z kodem ELzard dostajesz 35% bonusu do doładowania, czyli jeżeli doładujesz sobie $100, to dostajesz 135, 35 dolców za free. I jakby tego jeszcze było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, przez co jest tutaj mnóstwo skinów z ładnymi naklejkami i często bardzo, bardzo drogimi, które można wyjąć i sprzedać sobie na rynku Steam po prostu drożej, żeby na tym zarobić. Więc jeżeli ktoś chce sobie poszukać krawcików albo do grania, albo do sprzedania, to również fajne. I do tego no fajne bonusiki, spoko opcja na dodawanie sobie pieniążków jak na Steama i ja polecam. Dobra, przechodząc do odcineczka. RMR. Popatrzcie, co się wydarzyło. Na jakikolwiek RMR-a nie wejdziemy. Ewilki, jedne z faworytów, zobaczcie to. Złoty 30, pyk. 69 groszy w pewnym okresie. Dużo ludzi też skupowało te naklejki. Według mnie inaczej. Ryzykowne strasznie. Ruletka. Dlaczego? No bo ci, co skupowali, liczą na pewnie powrót do gry tego ładniejszego holo, albo że jakoś sytuacja się odwróci i te naklejki wrócą. No, ten scenariusz może się pojawić, oczywiście, nie zaprzeczam, lecz jest bardzo ryzykowny. Ta cena może zostać już na takiej cenie, więc osoby, które miały dużo RMR-a, no troszkę się tutaj kasy posypało i w sumie to śmieszne, bo z jednej strony, znaczy nie śmieszne dla tych osób, co oczywiście mają tutaj ode mnie, co to oglądają, ale śmieszne z tej strony, że ostatnio wrzuciłem film, to chyba wczoraj lub przedwczoraj, o trzech rzeczach, w które według mnie nie warto inwestować i dla beki na końcu, chyba trzech albo po prostu rzeczach, i na końcu dla beki powiedziałem RMR-y i w sumie <laughs> 2 dni później taki trochę crash, bym powiedział, nawet RMR-ów się dzieje i takie coś się odwala. I te holo RMR-ki sobie, no, poleciały nieźle w dół. No jeżeli ja się bym czaił, to na Norfie, na takie wilki myślę, że bym sobie zakupił, bo są naklejki, które ja bardzo lubię. Widzimy, że z 3,50 tak naprawdę cena spadła do 2,55, 50 nawet, więc no złotóweczka ponad się posypała na sztuce, więc no jest to duży spadek. Czy to wróci? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Wydaje mi się, że raczej tak zostaną, ale ciul wie, może wrócą i będą znów tak się bardzo świecące w gierce, jak były. Bo bardzo się błyszczały te naklejeczki, nie oszukujmy się, bardzo się błyszczały. Może wrócą do tego stanu, może nie, tego nie wiadomo. Zostaje tylko nam czekać i po prostu patrzeć, jak będzie wyglądał rozwój całej sytuacji. I jeszcze słowem o skrzynkach. Też ciekawe, skrzynia. Skrzynie. Bardzo dobra cena, swoją drogą, skrzynia. Bardzo fajnie to wygląda. Wiadomo, nie mówię to ukąszenie załamania, dlatego że No warto je trzymać, chociaż załamania 3,80 tak naprawdę, no proszę was. Znowu kolejne rekordy skrzyni załamania podbijane są. No i co mogę powiedzieć, wszyscy inwestują, kasa nam leci do góry, no nie? Skrzynie załamania sobie rosną do inwestycji. No cena taka już średniawa bym powiedział, lecz ten kto ma, trzymajcie, zobaczcie strefy zagrożenia 5 ziko, no przecież to jest piękne. To jest przepiękne. Skrzynie pryzmatu, zobaczcie to, 5 ziko. I spytam tak, czy warto sprzedawać? Generalnie, cena jest, powiem tak, żeby to nie będzie tak zero-jedynkowo, no bo to jest wszystko zależne, nie ma na rynku czegoś zero-jedynkowo. Chcesz, to sprzedajesz, nie chcesz, to nie sprzedajesz. Cena jest bardzo dobra, może być lepsza, może być spadek, więc tak naprawdę jest to ryzykowne trzymanie tych skrzynek, lecz według mnie no inaczej, ja mam po prostu inny plan na te skrzynki, więc ja tak trochę inaczej na to patrzę, nie patrzę kryzysowo, że kurczę, już bym sprzedał, ja to mam w dupie, tak szczerze, bo ja je trzymam na długiego long terma i jak na przykład będą po dyszce, czy tam już po 9 zł, to już takie pryzmaty dwójki, to stwierdzę tak, dobra, chyba się wyprzedaję z tego i sprzedaję wszystkie i coś innego walę pieniążki, więc dla mnie aktualnie to trzymanie i nie śpieszę się z tym sprzedaniem tego. Ja jestem właśnie, lubię długoterminówki walić i no skrzynki fajnie sobie rosną, więc jak widzicie, te ceny są przyjemne, naprawdę, ładnie to się prezentuje. No i co? I oby jak najwyżej się trzymały, bo wiem, że wielu z Was ma te skrzynki różne, więc też ja wiele z nich polecałem, wiele z nich jest dosyć drogich już, więc co, no zostaje tylko trzymać widzu i oby to drożało z czasem, obyśmy na tym zarabiali. To było na tyle, jeżeli film się spodobał, to łapkę w górę, strzelcie sobie kanał, napiszcie jakiś komentarz ciekawy. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.